Nazaret mieszka Maryja, przeczysta panienka. Mały i ubogi ma domek, ale czysto tam i pięknie, bo ręce tej, która ma zostać Matką Bożą, pracują cały dzień. I teraz też ujęły robótkę, a serce rozmawia z Bogiem. O czym myśli przeczysta panienka? O Bożym Dzieciątku, co ma zstąpić na ziemię, by odkupić cały świat, by otworzyć nam niebo. Maryja tęskni za nim i prosi, by było z nią i z ludźmi grzesznymi.
Przyjdźże już na świat, Dziecię Boże. Wszyscy czekamy na Ciebie w pokorze.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Nie bój się, Maryjo, gdyż Bóg jest z Tobą. Oto porodzisz Syna i dasz Mu na imię Jezus. Będzie On wielki i będzie Synem Najwyższego, a Jego panowaniu nie będzie końca.
Dumny Cezar chce wiedzieć, ilu podwładnych ma w swoim państwie. Rozsyła więc gońców na wszystkie strony, by rozkaz zanieśli. Oto trębacz w miasteczku Nazaret odgłasza go ludowi. Otwierają się drzwi i okna. Wychylają się głowy. Każdy słucha. Słucha też Maryja i Józef.
Niech każdy się zapisze, skąd pochodzi. Tak rozkazuje Cezar. Rozkaz spełnić się godzi.
Idzie więc Najświętsza Panienka ze świętym Józefem do Betlejem, bo stamtąd pochodzi Józef. Idą pieszo, a przed nimi wspaniałe wozy bogatych ludzi, co patrzą na nich z pogardą.
Betlejem już niedaleko.
Całe szczęście, bo Maryja już bardzo zmęczona, potrzebuje odpoczynku i ciepłego posiłku. Józef cieszy się, że wreszcie znajdzie dla niej jakiś dach nad głową, cichy i ciepły pokoik. Podchodzi do drzwi i puka.
Kto tam i czego chce?
Z daleka przybywamy, noclegu szukamy.
Noclegu? Noclegu chcecie? A mało to domów na świecie? Nie ma miejsca w gospodzie, ni w chacie, ni w zagrodzie.
Kto tam kołacze?
Z daleka przybywamy, noclegu szukamy.
Bogatsi tu od was byli, dolarami zapłacili. Za darmo przyjąć nie mogę, ruszajcie dalej w drogę. W polu stajenka owieczek, tam przynocować możecie.
Jakże to w ubogiej stajence nocować Najświętszej Panience?
I któż się smucić może? Przyjdzie na świat Dziecię Boże. Śpiewać mu będą anieli w ubogiej pościeli. Chodźmy.
Nie ma dziś miejsca dla Ciebie w całym Betlejem, w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, ubóstwie i chłodzie.
Gdy liski mają swe jamy, a ptaki swoje gniazdeczka,
Dla ciebie braknie gospody. Ty musisz szukać żłóbeczka.
Noc, noc ciemna okryła Betlejem. Pogasły światła. Nikt nie wie, że tam, w oddali, przyszło na świat Dziecię Boże.
Wstawajcie, wstawajcie!
Co się dzieje? Czy to gnieje?
Czy się pali? Tam w oddali niebo jest czerwone.
Nie bójcie się. Zwiastuję wam radość wielką. Dziś narodził się Zbawiciel, całego świata Odkupiciel.
Pójdźmy go zobaczyć. Ze czcią go powitamy. Do Betlejem.
Do Betlejem.
Do Betlejem.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
O Boże Dziecię, kłaniamy się Tobie, kochamy Ciebie.
Ubogie dzisiaj składamy dary, liche ofiary. Ale z całego serca niesiemy i Tobie je ofiarujemy.
Dobrymi być chcemy.
O Boże Dziecię ukryte w żłobie, z daleka idziemy pokłonić się Tobie.
Mirrę niesiemy, kadzidło i złoto z serca ochotą.
Za złotą gwiazdą tu przyszliśmy, Ciebie szukaliśmy, za Tobą tęskniliśmy. Cokolwiek zechcesz, wszystko Ci damy. Złoto, skarby, serce, które tu mamy, w tym krówki dominikańskie w cenie piętnaście złotych za opakowanie do nabycia na furcie klasztornej w godzinach dziesiąta osiemnasta. Audycja zawiera lokowanie produktu.
Mikrofony, mikrofony dla dzieci. Mikrofony. Miały być dwa.
My też przyszliśmy, o Boże Dziecię, i otoczymy Twój żłóbek kołem. Niesiemy skarby największe w świecie. I każde dziecko radośnie woła: Boże Dzieciątko, nic więcej nie mamy, ale Ci serca nasze składamy. Boże.
Do Betlejem pasterze
Grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
O Boże Dziecię, podnieś rączkę małą, błogosław dzieci z ich rodzicami, aby to słowo, co ciałem się stało, dziś zamieszkało między nami. Dziękujemy serdecznie.